Ruch Wolności w Częstochowie pyta mieszkańców, czym dla nich jest patriotyzm oraz święto niepodległości.
No, według mnie, gdy, gdy na przykład e, słyszę hymn, no to automatycznie jakieś tam, jakieś tam odczucia się budzą w człowieku i od razu szybciej, e, serce szybciej bije i no, osobiście czuję się bardzo patriotką.
Dla nas e, ogólnie patriotyzm jest bardzo ważną częścią życia.
Ojej, to nie ma większego dla mnie niż patriotyzm. Takie są sprawy.
To jest na pewno oddanie się ojczyźnie, wspominanie przodków, walczenie, głównie tych, którzy walczyli za Polskę i pamiętać o Dniu Niepodległości, o nawet tych mniejszych świętach, które nie okazuje się na co dzień, których nie mamy.
Miłość przede wszystkim. Nie mówią, nie mówi się w telewizji.
Dokładnie chciałem to powiedzieć. Myślę, że to
Bardzo dla mnie ważne słowo. Bardzo ważne. W ogóle uważam, że w tej chwili nie ma już patriotyzmu. Albo przynajmniej w, no, w jakiejś szczątkowej formie został jedynie.
No, patriotyzm jest bardzo ważny w życiu chyba każdego człowieka, prawda? No, co więcej mogę powiedzieć?
Czyli to jest
Dzień Niepodległości, tylko i wyłącznie.
tylko wyłącznie.
Albo zakończenie pierwszej wojny światowej.
Nie wiem, no świętem narodowym, takim, no, które trzeba celebrować też odpowiednio i przekazywać.
Zapraszamy mieszkańców Częstochowy i regionu na Marsz Narodowy, który odbędzie się jedenastego listopada w Częstochowie. Marsz rozpoczniemy o godzinie trzynastej na placu Ignacego Daszyńskiego przy pomniku błogosławionego Jana Pawła drugiego, skąd alejami Najświętszej Maryi Panny przemarszujemy do grobu nieznanego żołnierza. O godzinie piętnastej w Bazylice Jasnogórskiej odbędzie się uroczysta msza święta za ojczyznę, którą celebrować będzie arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski. Przyjdź na Marsz Narodowy, jedenastego listopada Częstochowa, godzina trzynasta, plac Ignacego Daszyńskiego.